Jesteśmy w Warszawie na Isobar Create, na wydarzeniu, które skupia ludzi, którzy, miejmy nadzieję, tak liczymy, będą tak naprawdę wykuwali kolejny krok rozwoju innowacyjnych rozwiązań mobilnych, może nie tylko mobilnych, z wykorzystaniem NFC.
Pierwszy w Polsce hackathon NFC, piąty w serii Isobar Create, czyli piąty, bo pierwszy był w Bostonie, drugi w San Francisco, trzeci w Londynie, czwarty w Singapurze. Najwyższa pora na to, żeby był taki event w Warszawie.
Chcemy przede wszystkim pokazać, jakie są pomysły, konkretne, praktyczne pomysły, które mogą być zastosowane poprzez NFC. W przypadku Hypermedia Isobar w kontekście reklamowo-komunikacyjnym. Te praktyki z zeszłych lat pokazywały, że ten związek jest bardzo bliski i w zasadzie te prototypy, które były prezentowane i które będą prezentowane tutaj w Polsce, są gotowymi narzędziami do wykorzystania przez naszych klientów.
Technologia NFC, rozwiązania wymyślone przez deweloperów takich mających naprawdę dużą styczność z tymi faktycznymi potrzebami. Uważamy, że sprawi, że naprawdę będzie można wymyślić coś, co zmieni zupełnie sposób używania smartfonu.
Procter & Gamble ma bardzo długą historię poszukiwania innowacji. W połowie te innowacje czerpiemy właśnie z zewnątrz, czyli nie poprzez naszych pracowników, ale poprzez naszych partnerów, czy takie właśnie eventy jak ten tutaj hackathon.
Nie spotkałem tutaj ludzi, których najczęściej, czy w większości przypadków spotykam na podobnych wydarzeniach, więc dotarliście do zupełnie nowych ludzi, którzy na tego typu eventach się wcześniej nie pojawiali, a mimo to poziom bardzo wysoki, bardzo wyrównany, więc liczę, że za rok, a może i wcześniej, spotkamy się na drugim hackathonie NFC by Hypermedia Isobar.
Kreatywne szaleństwo, ponieważ wyobraźcie sobie, jest weekend, a te osoby przez 30 godzin po prostu siedzą i programują. Trzeba być naprawdę takim pozytywnym, dobrym wariatem, żeby przystąpić do czegoś takiego.
Samo miejsce, jeśli chodzi o organizację hackathonu, bardzo fajne, patrząc po tych ludziach, którzy tu przyjechali z wszystkich zakątków Polski, patrząc na ich uśmiechnięte twarze i na zaangażowanie, bo to 30 godzin bez snu. Gratuluję organizatorom, że potrafili utrzymać tyle teamów do końca i tyle realnych projektów i prototypów zobaczyliśmy dzisiaj na finalnym podsumowaniu.
Super impreza, super ludzie, super atmosfera. Dziękuję wam wszystkim.